Witam was z tej strony, Jazzzgot i zagramy w Smite razem z...
Skajscraper.
Tak jest. Y, już raz nagraliśmy jeden mecz na arenie z panem Drapaczem Chmur, ale okazało się, że w surowych plikach, co już wspomniałem, albo jeszcze do, dopiero się dowiecie w odcinku jedenastym czy tam dwunastym Dungeon Keepera, surowe pliki mi się czasem rozwalają. Mam nadzieję, że teraz wszystko będzie ok. No musi być, po prostu musi być, no. Nie widzę innej opcji. Gramy sobie arenę pięć na pięć w Smite. Moim zdaniem to jest najlepsza gra typu moba. Moba, no dobrze mówię, prawda?
Dokładnie, dokładnie, tak.
<laughs> Bo nie wiem, ja, nie, ja się nie znam na tym za bardzo.
Nie, to dokładnie.
Ech. I zagramy na pewno jeszcze razem. Być może H T K się do nas dołączy i zagramy razem. A może Halawandar nawet się dołączy do nas i jeszcze może ktoś, to może zagramy w ogóle w piątkę. Powinienem zrobić jakieś community. Może swoich widzów.
Mm.
Jak Angry Joe Show.
Może. <laughs>
Coś takiego. Jakoś nazwać to.
No ciekawe by było, nie powiem.
No. Nie głupio tak się integrować.
No.
No dobra. Jesteśmy w grze. Wybieramy sobie Boga. I nie wiem, kogo wybrać.
Dzisiaj grałem Conquesta z kumplem, to ponad godzinna rozgrywka, sześćdziesiąt parę minut.
No tak, Conquest to ma to do siebie, że się ciągnie.
Wygraliśmy.
Jak...
Mm, ale wygraliśmy. Ale ciężko.
Kim grasz, jak myślisz?
Nie wiem, właśnie ch- czekam właśnie kto co tutaj weźmie, bo chciałbym się dostosować.
Właśnie zawsze czekam, aż kto co wybierze. Jeżeli ktoś weźmie jakiegoś tanka, prawda, jakiegoś guardiana, to ja sobie biorę asasyna, maga, coś takiego.
No. No właśnie, dostosować się. Tak, dostosować się, właśnie.
Ale zawsze wszyscy mają taką samą strategię co ja. Więc ja sobie wezmę Bakasurę, zobaczymy, jak inni na to zareagują.
<laughs> Mm. Ja nie wiem, właśnie tak myślę nad między Hadesem, Zeusem, może Freją. Ostatnio grałem Arachne, ale średnio mi poszło. A Wukong też by był niezły.
A ja, ja, jak, jakim typem jest Freya?
Freya jest magiczna i to jest taki trochę... Mm, no właśnie mag, to jest mag, no.
O, mamy Hadesa, więc maga, nie wiem, czy jest sens.
Aha, dobra. Czy jak mamy Hadesa, to ja będę Zeusa. To jak Hades będzie używał ulti, to ja wtedy też ulti.
O, jest Ares, pięknie, Guardian.
I Ares, no.
A ja przysięgam, że jak po raz pierwszy grałem w B T, to przysięgam, rola Aresa to był Warrior, a nie Guardian. Mi się wydaje, że zmienili to, ale nie chcę, nie chcę się kłócić.
A nie wiem. Tego to nie wiem.
Wydaje mi się, że był Warrior. A ja się nie loknąłem, Boże, wszyscy czekają na mnie. Ja to zawsze ostatni jestem. O! Mamy Zeusa, Hadesa, Bastet. A.
Ciekawie.
Nie mają żadnego tanka, może będzie ich nieźle ciąć.
Mm.
Niestety, nie wiem, czy to zmienili w ostatecznej wersji gry, pewnie nie, że z Ultimate'a Hadesa można wyskakiwać.
Ale można, można. Są postacie, mają takie skille nawet. Więc jeszcze blinkiem możesz u- ucieknąć. W aktywkach.
Więc...
A, w- ja sprawdzałem, właśnie sprawdzałem to, co mi mówiłeś y, ostatnio z tym własnym kupowaniem przedmiotów, ale tak się na tym nie znam, że Jezus Maria, no.
Da się. Buildów, tak. Mhm. Ja ci potem mogę podać stronę, tam możesz sobie sprawdzić, popatrzeć.
O, no spoko, to byłoby okej. Bo ja patrzyłem na to z pół godziny i sobie myślę, nie, nie ma sensu, bo ja zrobiłem sobie jakiś nie wiadomo co.
Mhm.
Ale nie, muszę na to popatrzeć, bo to super jest opcja.
Spoko.
Kochani widzowie, nie wiem, czy wiecie, ale można w tej grze robić sobie kupno automatyczne rekomendowanych przez siebie, tudzież przez twórców gry przedmiotów.
Tak.
Ja na razie mam właśnie kupowanie rekomendowanych przez twórców. Czyli właśnie wchodzę, po prostu kupuję mi za pieniądze zdobyte przez zabijanie i tak dalej.
Mhm. A ja.
Bakasura to jest mój ulubiony, moja, na razie moja ulubiona postać, znaczy obok Ymira, trudno mi ocenić, bo lubię mordować.
Ymir jest fajny, tak.
Lubię mordować, bo Bakasura jest bardzo asasynem i ma ekstra wysoki damage i szybkość ataku, po...
Mhm.
ale Ymir jest superową postacią, jeżeli chodzi o y, support.
No jest, jest. Jest, ja właśnie na tym dzisiejszym Conquestie miałem dwadzieścia pięć asyst, nie?
No.
Dwie, dwie, chyba dwa kile i tylko dwie, dwa, dwa deady. Więc jest, było git.
O, fajnie, bo... Nie, nie chcę tego, Jezus, kto wziął? Ares?
Nie, Hades.
O Boże.
Hadesowi by się przydało albo mi to, no ale no.
No właśnie, no ale już... Dajcie to mnie. He. A, chcą jeszcze szybkość? No dobra. To ja sobie pożrę kogoś. Dziab. Dobra, usunąć się.
Okej.
I on ma, okej. To by też by się przydało.
Szybkość? Hmm.
O, shit, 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 shit.
Jakby może miał Ymira, to może bardziej, ale... O, nie zdążymy.
Mam ich.
O, a jednak wziął, dobrze.
Dobrze jest.
Jest git. Nie wpadły, to najważniejsze.
Niestety ja mam strasznie mało many. Dwie umiejętności już i już pół many nie mam. Niestety.
Mhm.
Ja zawsze czekam, y, nie konfor-, nie konfortuję? Nie konfrontuję się <laughs> z przeciwnikiem.
Aha.
Dajcie mi go zjeść, dajcie mi go zjeść, okej. Okay. Dopóki nie osiągnę właśnie piątego levelu. Wtedy zawsze...
No, że, że ulti, tak?
Tak, ultimate.
Żeby mieć. Mhm.
Potem się wbijam i żygam na wszystkich. Tak jak w prawdziwym życiu. No... Ja zawsze muszę ucieknąć...
Jest.
Uciec się mówi? Uciec chyba. Zawsze muszę zwiać do bazy i wszyscy zabijają.
Mhm.
No nie! Było mi grać mir.
<laughs>
O, mam pięciu pożartych, ciekawe. Uwaga! A nie, ona sobie przeskoczyła.
No.
Kto mnie tutaj tak... A.
Yy, Zeus.
Uwaga, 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 uwaga. I wbijamy się.
To najgorsze jest to, że jak Zeus ma tego. Jak jeszcze... O, jak jeszcze...
O, o, a, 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 a.
Padłeś, niestety. A ten, jak Zeus na przykład użyje sobie jedynki, do ciebie wpadnie, ty masz końcówkę życia i użyje sobie trójkę Zeus, to cię dobije tą błyskawic błyskawicą jednostrzałową taką, że tak to nazwę.
Ja wiem, że w Docie Ultimate'a Zeus miał właśnie takiego, że uderzał błyskawicą wszystkich na całej mapie. To było takie upierdliwe. Nigdy nie zapomnę. Wracam sobie do bazy, nikt mnie nie atakuje, se spokojnie wracam do bazy, patrzę, co sobie kupić, bum, patrzy, nie żyje, co się dzieje?
Mm, trójkę użyje i... No. No, trójkę użyje i to to jest... To jest masakra wtedy.
Ultimate is ready. No niestety ja nie mam Ultimate ready. Aha! Aha. Dajcie mi zjeść!
Ale ja nie mam ultimate'a niestety.
Znaczy nie, ja też nie mam ready, tylko koleś krzyknął i się uśmiałem trochę. Bo co, co z tego, że Ultimate ma ready? No co, co ja poradzę, no.
O!
Bardzo się cieszę.
Wow! Double kill. Pięknie. Wracam do bazy.
Dawać mi ją, dawać mi ją, dawać mi ją, dawać mi ją. Zdążę, zdążę. Jest moja! A, a, a! Kurczy syny, do mnie! A, a Zeus! I Hades, ojej, nienawidzę Hadesa, bo jak on użyje tego swojego łeee, to wtedy wszyscy uciekają.
Jest. Kolejny.
Dużo ich tutaj. Jednego mi zostaw przy życiu. O, dobra. Ciap. Okej.
Dobra.
Bo chciałem go zjeść. Aj! Przywiązała mnie.
No. Jest jej stun.
Ech, cholera, czuję się za słaby strasznie, żeby na nich na razie szarżować, no. Więcej przedmiotów.
Bakasura musi być taki trochę nafidowany, nie? To jest taka postać właśnie, która musi trochę sobie. O, o.
O!
Dobrze, dobrze.
Nie dosięgam, muszę wracać, no. Albo nie wiem, użyję se many.
No.
Butelka many i wszystko w porządku. Ja kolesiowi zabrałem Hadesowi niechcący.
Uwaga, tutaj wbiła bak. O.
Już ty dorwała mnie, nawet nie wiem jak, szczerze mówiąc.
O kurde, Nate. Dobra.
Ta Nif, czy Nif, nie wiem jak ona, jak ją nazywać, ona nie jest...
Nate, niektórzy mówią Nate, Nit, nie wiem.
Ona nie jest taka zła, ona jest fajną postacią. O, taką strasznie...
Dobrze. Dobili.
Nią się łatwo gra, strasznie, łatwo pojąć nią.
Gra, gra się łatwo, tylko trzeba po prostu ją trochę ogarnąć, bo niektórzy
Ona ma strasznie podstawowe, jej umiejętności specjalne są łatwe do skumania.
są, ale nie, dzisiaj graliśmy na przykład to ten.
Y, to po prostu ktoś nią grał i chyba nie bardzo mu szło, bo widać było.
Znaczy wiesz, no też zależy jak to komu podleci, no.
No.
Na przykład Thanatosem, to moim zdaniem opanować Thanatosa jest niezwykle ciężko, ale jak go opanujesz, to jest po prostu... O Boże, wpadłem w pułapkę tej. Jakiej tam?
A, Artemis.
Eee. A te... A te... Jakie?
Artemis, Artemis.
Artemidy, Boże, właśnie, Ateny chciałem powiedzieć, ale Thanos włócznie przecież zawsze.
No.
Uwaga, z lewej Bastet, Bastet.
Widzę, właśnie widzę. Bastet.
Ups. O, wyskakuje!
O kurde, nie, nie, nie mam, nie mam tego, żeby uciec.
A, no właśnie.
Niestety Zeusem nie usięgnę.
O!
Wow, to pocisnęli. Mhm.
Wow, okej.
No, pocisnęli, nie powiem.
Ale wygrywamy i tak, więc dupa tam.
Ale jeszcze Ares.
Niech on powinien walczyć.
Walczy, tylko raczej padnie. No niestety.
Spróbuję ją pocisnąć, ale już nie dogonię jej, bo ona ma szybkość. E, nie dam rady. Nie będę gonić bez sensu. Kurde, zużyłem ultimate'a i dostałem parę asyst. Ile mam asyst? Gdzie ja jestem? Pięć asyst mam tylko, Jezus.
Okej. Ale prowadzimy to tam. Nieźle.
Wiesz, to się zaraz może zmienić.
No tak, na arenie to wszystko się zmienia. Tak szybko jak... Nie da się nie...
Ja pamiętam, jak raz wygrywałem z tego. Z stoma punktami. I koleś wrócił online z naszej drużyny. <laughs> To wtedy się działo. Naprawdę pierwszy raz miałem tak, że grałem cztery... No, a wiedziałem, że mnie przeatakuje frajerka.
Mm.
Kurde, ta Bastet dobrze gra, powiem.
No gra, gra. No tutaj ładnie zaczyna.
A, masz... Ares mówi, żebyś powiadomił, kiedy ten.
Tak, tak, już właśnie mu mówiłem.
A, bo on wtedy ściągnie łańcuchem. Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak. Kurde. Jest.
Dobra, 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 wracam się.
Dobra. Kolejna pójdzie?
Mm, tak blisko ją miałem, no nie, nie wierzę w to. Nie, no, nie wierzę.
No.
Dupa Jasia, no.
Dobra. To jest zniszczona ta wieża.
Było mi ją gonić w dupę, kurde no.
No miałeś tam chyba połowę życia, nie?
Cie.
A ona już końcówkę. Tak tyle zdążyłem zauważyć, ale...
Teraz to strach iść. Nas jest pięciu wszystkich, to wszystkich.
Mm.
Ja to zawsze się czuję bardziej hardy, gdy mam ultimate. Kurde! Ojej, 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 ojej.
No co za... Jezus. To mnie zakręcili.
Wow.
No to czekam. Dobra. Mogę już wyjść.
Muszę mu pomóc, no przecież... No chodźcie. Ja sobie muszę iść damage'a chapnąć. Wiem, że to nie jest ten moment gry, żeby sobie iść na... No chodź tu. No chodź teraz, cwaniaczu, cwaniaro. O ty. Mam ją. <laughs> Haha.
Oczywiście.
Poczuła się zbyt głodna.
Niestety. Zaś mnie ubili. I wyszłem na swoje.
Dobra, panowie, kończymy.
Dobrze. Dobrze.
No nie!
Ja. A to dobrze.
Tak blisko, no.
Dobrze.
Nie cierpię go czegoś takiego, kurde, dostałem asystę kolejną, jestem asasynem, mam... Nie wiem, super.
Takiego supporta wyrastasz.
No właśnie, mogłem grać Ymirem. Co robi Hades? A, okej, dobra. Tylko po co ich ściągasz? Aresie? A, nie, dobra. Mi się pomyliły strony.
<laughs>
Myślałem, że on biegnie... Nie, dobra. Nieważne. A teraz to sobie możesz mówić, że Ultimate jest wtedy, jak on użył tych łańcuchów.
Mm. Okej.
Kurde, jak mi się długo ładuje ten Ultimate. Ja. O, dzięki za poinformowanie.
<laughs>
Dobra, spróbuję Nir zabić. Mam ją! Ale... Co z tego? W sumie to Artemida jakie ma? A, tam cztery, cztery, pięć. W sumie wyrównany mecz, nie powiem.
No jest wyrównane.
Mogłoby się, mogłoby się wydawać, że nieźle ich jedziemy, ale... Jestem teraz nieżywy, <laughs> więc co mogę powiedzieć?
Mm.
O, nareszcie dostałem ten sztylecik. Ancient Blade. Teraz moja prędkość ataku.
Okej.
Kurde, ten Zeus. Zeus kontra Zeus.
Kurde, jestem sam i pewnie padnę. Może przeżyję. Może... Mm, no może i nie. <laughs> Zdarza się i tak.
No.
Kurwa, zużyłem znowu... Jezu, jaki jestem w gorącej wodzie kąpany, no. Zginąłem sześć razy. Nie powinienem tak się wychylać przecież. Jezus Maria, co ja robię?
A Bakasura ma słabego defa chyba, nie? To wtedy tak trochę pada.
On ma strasznie ma małą obronę, no.
No.
Ale co ja poradzę, że lubię zabijać.
<laughs> Taki słabo, taki trochę morderca się.
O nie! Nie dla kota kiełbasa.
Dobra.
Dobra, dobra, ale patrz ile oberwaliśmy.
No.
Dogoni nas zaraz ta kotka. Nie, tam spoko.
Bastet.
Wszyscy żyjemy. O!
Nie ma, nie, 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 nie. Okej.
A ja mam ultimate'a, nie mam skoku, nic nie mam. Zjadłbym sobie jednego creepa, ale co mogę zrobić? Dajcie mi creepa jednego, błagam was.
Mm.
O, jest! Masz go.
Jest. Double kill.
Amiu!
Dobrze.
Aj, kurde, ale obrywamy.
I padła.
<laughs> Widziałem Aresa cię.
Oj, padnie.
Nie, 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 uratuję cię.
Ja też.
A nie, zaraz, za dużo ich tutaj. O, co ja robię? Nie, to jest koniec.
No, triple walnęli.
Nie, myślałem, że jak uciekasz, to ci pomożemy wszyscy. Zginąłeś, podchodzę, odwracam się sam, jestem Jezus Maria.
No, wszyscy. <laughs> Oni, oni się...
Nie ma to jak gra drużynowa, nie?
O, oni się też cofnęli.
Ale kombinacja Ares i ten. I Hades jest super, moim zdaniem. Fajna jest.
No jest.
Bardzo mi się podoba. Właśnie, z, i, chociaż nie, już wygrałem dzisiaj. Bo jak się raz dziennie wygrywa. Jakiś ten...
Ale to w każdej, w każdej tej się, w każdej tej, bo Conquest, Arena, Azual.
Tak, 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 ale ja wygrałem dzisiaj już dość. O ty suko.
Ja codziennie, sta-, no nie staram się, no nie mania, nie maniaczę jakoś w to, ale, ale jak mam czas, to no wszystkie te, te dziedziny.
No ja tego, szczególnie jak dopiero zaczynałem, to ten... To strasznie mi się chciało ciąć w to, bo chciałem mieć nowych tych, nowych bogów.
A, i, i bogów. A.
No bo jak miałem tylko tych dostępnych.
Ja to, ja to, ja to właśnie chciałem ciąć w to, żeby mieć trzydziesty poziom, żeby tylko rankingowe móc grać.
Ale jeszcze jakoś nie grałem rankingowych.
A czym się różni rankingowy?
Rankingowe to w rankingu dostajesz do rankingu punkty i tam potem to tak jak trochę w LoLu mamy może srebro, platyna i tak dalej, i tak dalej.
Przepraszam, że się... Ej, co to, co, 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 co ta obwalutka im daje? Bo oni mają jakąś osłonę.
Y, jaka waluta?
No bo mają jakąś tarczę.
A, to jest y, taki specjalny itemek tam jest, to jest y, tam do, ileś tam do obrony daje, czy coś tam.
Uuu, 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 uuu. A nie, to nasz ultimate, okej. O nie, nie, o nie, świnia.
No niestety.
O, ultimate jest.
O, tam prawie już ta Artemis padła.
Ej, już kończymy, patrz co się dzieje.
O.
Oj, chyba nie osiągnę dwudziestego levela.
Kurde.
A, dorwę ją, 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 dorwę ją. Mam cię. Masz ty, suko!
Wow. Trochę się cofnąłem, bo tu by mnie przerobili na mielonkę. Albo na inną mielon, albo na inną jakąś mieszankę.
Yep.
A, padłem. Niestety. Kurczę, ja gram dzisiaj...
Mam cię, mam cię, mam cię.
Ja gram dzisiaj konie kile nad deadami, kurczę. No. No zaraz po- powinniśmy to wygrać. Dobrze.
Nie, nie! O!
Ach, jednak. Ale dwóch, dwóch ściągłeś.
To jest moja... To jest moja nemezis.
Pięta Chrisowa.
Nie, nie, nie wierzę, no. Ona mi bruździ całą grę, no. Już ja ją dorwę.
A.
A, już wygraliśmy.
Jest.
<laughs> Okej.
Wygrana.
trzydzieści osiem do trzydziestu killi. Ja, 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 ja. Facile.
Facile. <laughs>
Wiem, że facile to po łatwo po łacinie, ale facile to, nie wiem, po włosku?
Aha. Nie wiem.
No dobrze, kochani. To była gra Smite. Zagram jeszcze na pewno nieraz. Yy, może tutaj właśnie z obecnym Skyem. Nie wiadomo. Na pewno chciałbym wam pokazać yy, Joust, czy Joust, czy jak to się nazywa. To jest trzy na trzy, jedna linia, wieże, dwie, dwie wieże, tak?
Just.
Nie, jedna wieża i jeden Feniks.
Tak. Nie, jedna wieża i Feniks i...
Bardzo, bardzo fajna rozgrywka jest. Yy, może zagramy właśnie ja, ty i Hatekame. Jeżeli yy, oczywiście pan Hatekame się zgodzi.
Oceniajcie, kochani, komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam też na... bo ty masz kanał oczywiście, prawda? Nie wspomniałem o tym.
Tak, oczywiście.
Ma, y, pan Skajscraper właśnie ma własny kanał. I dam linka do jego kanału w opisie. I zapraszam również na jego kanał, żeby obejrzeć jego materiał, materiały. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia, dzięki za grę.
Dzięki.
Do widzenia.